Hello kochani, witam Was. Właśnie wróciłam z zakupów i szybko przed tym, jak polecę y, odebrać dzieci ze szkoły, y, zaczynam robić pierwszy etap y, tortu. Tortów dwóch, bo jak niektórzy wiedzą, mam bliźniaki i będą urodziny i robimy dwa torty. Dzisiaj robię naleśniki na jeden tort teraz, zanim pójdę do szkoły. Mam czterdzieści pięć minut, <laughs> więc myślę, że nie będę ich smażyć dzisiaj, tylko mam zrobić ciasto i włożyć je do lodówki na minimum dwie godziny, więc na spokojnie. Być może w międzyczasie zrobię inny, bo jeden tort będzie naleśnikowy z... Już Wam mówię, bałagan straszny w kuchni, ale tak będzie aż do momentu, kiedy nie skończę, nie posprzątam. W międzyczasie nie będę tracić czasu na sprzątanie, bo po prostu wiecie co, nie? Wiecie jak jest. Tak czy inaczej, e, tak czy inaczej, patrzę, czy się nagrywa, bo ja jestem taka fajna, że czasem kamery nie włączę i gadam, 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 potem patrzę, mówię sobie, kurczę, czemu się wyłączyło, patrzę, tam się nie nagrywało i w ogóle jestem, no brawo dla pani, ale dobra. E, wracamy do tortu. E, to mają być crepes, crepes? Crepes, nie wiem jak to się czyta, e, takie m, chyba bardzo tłuste naleśniki, przy czym bardzo cieniutkie i będą czekoladowe. Aha, no i właśnie, jeden będzie czekoladowy, a drugi będzie z naleśników amerykańskich e, e, ze śmietaną i z truskawkami, więc będziemy tutaj kombinować. Dwa smaki, dwa torty, nieduże. E, także tort będzie bardzo prosty. E, mam nadzieję, że smaczny. Zobaczymy. Tak czy inaczej, zabieramy się za robotę, bo czas leci. Mamy garnek. Do garnka wrzucamy jedną czwartą szklanki wody. Wow! sto siedemdziesiąt sześć, a miało być sto siedemdziesiąt pięć, więc dobra. Jest ok. Do gotującej wody, powiedzmy, że się gotuje, wkładamy po jednej kosteczce masła i czekamy, aż się rozpuści. Wtedy wkładamy następną kosteczkę masła. Tak. W tym czasie kroimy resztę czekolady. Tak.
Ostatnia kostka masła właśnie się rozpuściła. Teraz trzeba wyłączyć gaz. Wy-, wyłączyć, zdjąć z ognia, ponieważ ja tutaj mam fajnie już ustawioną kamerę, to po prostu wyłączę, e, gaz i wsypiemy teraz tą czekoladę. Tu jest dwieście dwadzieścia pięć ciemnej czekolady, drobno posiekanej. Powiedzmy, że jest drobno posiekana. I mieszamy aż do całkowitego rozpuszczenia. Odstawiamy do ostygnięcia. Zwykła mąka do pieczenia. Biała, pszenna. Ten ekstrakt z wanilii jest po prostu super gęsty, bardzo fajnie pachnący i do tego fajnie smakuje, także e, dodajemy łyżkę, nie łyżeczkę, bo ja bardzo lubię. I co? Miksujemy. Miksujemy to teraz. Produkty mieszamy na sucho. I teraz tak, jak wymieszać dobrze masę, żeby nie było grudek, nie wlewajcie od razu, zobaczcie, połowa jeszcze została mi mleka z jajkami e, i żeby nie było grudek, to taką konsystencję właśnie gęstą trzeba dobrze wyrobić, tak? Bardzo dobrze wyrabiamy, bo taka gęsta konsystencja sprawia, że to się przeciera lepiej i wtedy te grudki się szybciej rozetrą. A jakbyśmy dali od razu całe mleko, to może być różnie. Także teraz trzeba to dobrze wyrobić, aż nie będzie grudek. W takiej konsystencji i wtedy po troszku dodawać resztę mleka.
Resztę mleka podaje, dodajemy porcjami, tak? Po trochu, żeby było łatwiej rozmieszać, łatwiej połączyć. W ten sposób osiągniecie e, po takim dodawaniu po troszku osiągniecie gładką, jednolitą masę. I ta masa e, musi mieć temperaturę masy czekoladowej, żeby to teraz razem połączyć. E, kiedy masy mają podobną temperaturę, łączymy to razem, dobrze miksując. Pięknie się połączyło. Ok. Tak przygotowaną masę gładką, jednolitą wstawiamy do lodówki na minimum dwie godziny, może być na całą noc. Masę przykrywamy szczelnie e, folią bądź jakąś pokrywką, żeby masa nie przeszła nam jakimś zapachem z lodówki. I odstawiamy, czekamy dwie godziny, aż dobrze się schłodzi.
Słuchajcie, to ciasto nie udało mi się wczoraj go upiec, tych naleśników, bo z moimi dziećmi niestety wczoraj byłam sama i nie udało mi się. Dzisiaj to ciasto wygląda tak. O, jest gęste. Dodam trochę mleka, bo to ciasto nie rozleje się po patelni na cienki naleśnik. Takie mam wrażenie. Więc dolewam mleka na oko. Widzicie, tak to u mnie jest. Wszystko jest na oko. Mam nadzieję, że się połączy. Mleko jest zimne i masa jest zimna z lodówki, więc raczej powinno się połączyć. Masa jest gładka. E, te zgrubienia jakieś widać, to są bąbelki powietrza. Absolutnie nie ma w masie żadnych grudek. E, <clears throat> no i dobra, no. Myślę, że nawet jeśli by były jakieś malutkie, to jakoś specjalnie chyba nie byłoby to wy... wyczuwalne w naleśniku, w torcie jeszcze później. No ale jakby się trafiały jakieś takie większe grudki, to na pewno trzeba by było to ciasto przelać przez sitko. Olej mam na miseczce, łyżkę oleju i tylko będę tym pędzelkiem odrobinę smarować przy każdym e, naleśniku. Jeśli nie macie pędzelka, to też można użyć właśnie ręcznika papierowego i tylko tak, e, widzicie, tak tylko posmyrać patelnię i to już w zupełności wystarczy. Będzie lepsze? Zobaczcie, może teraz będzie lepsze, będzie mi się lżej rozlewało na tej małej mojej patelni. Tu sobie rozpuściłam troszkę masła z tym olejem, żeby mieć coś takiego i tylko taką właśnie um, bardzo niewielką ilość posmaruję i będę już nakładać tutaj ten, to ciasto. Daleko na brzegi, bo wtedy te brzegi są takie cieniutkie. A chodzi mi o to, żeby te brzegi były w miarę równe, wiecie, nie? Gdzie jak jest. Dobra. I smażymy.
Co do ciasta dodam jeszcze, smażymy na średnim ogniu. Co do ciasta dodam jeszcze tak, że jeśli jest za gęste, to dolewamy mleka i mieszamy, proste. Ale jeśli byłoby za rzadkie, to pamiętajcie, nie dosypujcie mąki bezpośrednio do takiego ciasta. Musicie wziąć mąkę w osobną miseczkę i takiego ciasta, które tu macie, dodać do tej mąki i w małej ilości rozpracować tą mąkę i dolewać tego ciasta i rozpracować i dolewać i tak rozcierać, aż będzie coś w postaci e, takiej, że albo możecie całość, albo powiedzmy, że nawet z połowę takiego ciasta zużyjecie w takiej e, osobnej miseczce i wtedy dopiero to połączyć z tym, bo jeśli dosypiecie mąki tutaj, to na bank będziecie mieć e, grudki. W ogóle nie da się ich roz, e, rozprowadzić, także pamiętajcie, nie dosypujcie mąki tu. Tu można dolać mleka, ale jeśli mąka, jeśli by było za rzadkie, to mąkę w osobnej miseczce rozcieramy i wtedy już właśnie z tym ciastem nie dodajemy jakichś do, o, o, osobnych dodatkowych płynów, bo chodzi nam o to, żeby to zagęścić, tak? To tak chyba dla takich młodych kucharek rada. Okej, okay. Wracamy na moją patelnię. Wracamy na patelnię. I co mamy na patelni? Słuchajcie, pierwszy właściwie, o, rusza się, więc jest dobrze. Żeby naleśnik nam się ładnie przewrócił na drugą stronę, fajnie by było mieć patelnię naleśnikową, wtedy łatwo jest włożyć pod nią łopatkę, ale podstawa to naleśnik musi się dobrze podpiec z tamtej strony, z tej pierwszej strony, bo jeśli się dobrze nie podpiecze, to nie da się przewrócić. Po prostu. Po prostu. Także musi mieć takie bąbelki, musi się ślizgać, ale musi być, musicie widzieć, że musi być taki dość twardy. No chyba, że potraficie tak, wiecie, przekręcić z patelnią, wtedy może tak czy inaczej naleśnik musi być lekko podpieczony z tamtej strony. Lekko, dość dobrze podpieczony z tamtej strony. Ej! Muszę wam pokazać pierwszego. <laughs> Już prawie zjadłam. Jest przepyszny. Jest taki cieniutki. Gdzie to jest tu? Jest taki cieniutki. Bardzo cieniutki. Tak jak widzicie. Widzicie?
Gdzie to jest? Tu. O! Jest taki cieniusieńki i jest po prostu pycha. Drugi naleśnik jest ok. I mamy wyczajone. Odrobina, e, ciasto jest ok, bo się fajnie rozlało. Odrobina mm, tego masła z oliwą. Naprawdę odrobina. I łyżeczka ciasta. Rozlewamy. Żeby naleśnik sam się przekręcił, to musi tak ślizgać się po patelni. I raz. <laughs> I jest. Nie zawsze się gładko przewróci, ale e, no właśnie, ale czasem się da. W tym przepisie mamy gotującą wodę, na to stawiamy białka, sześć białek. Stopniowo dodajemy cukier, jaki jest w przepisie, i ubijamy aż do momentu, kiedy piana osiągnie około tam, nie wiem, sześćdziesiąt stopni. Porównaniem do tych sześćdziesięciu stopni jest moment, w którym cukier się rozpuści, więc yy, na teraz odrobina soli i czepiemy to. Jak już mam tak trochę ubite, dodaję cukier. U mnie cukier brązowy, więc piana zmieni troszkę kolor, ale to akurat mi nie przeszkadza.
Zdejmujemy to z tej kąpieli wodnej. Tutaj stawiamy. Tą kąpiel wodną przykryję. Bo... Okej, mamy to tutaj teraz. Ubijam jeszcze ciągle. I teraz trzeba to ubijać mikserem tak długo, aż, e, aż ta miska wystygnie. Więc hej. Więc tak, mam masę ubitą na sztywno. Postawiłam miskę z wodą zimną pod spodem, e, tak żeby tylko mm, ta miska e, z białkami do, dotykała powierzchni e, wody, ale nie żeby się nie zanurzała jakoś bardzo. To mi przyspieszyło cały ten proces studzenia. E, masa jest zupełnie sztywna, jest gęsta. Jest bardzo, bardzo gęsta. Teraz dodam ekstrakt <clears throat> waniliowy i będę dokładać masło. Miękkie masło, nie rozpuszczone, ale miękkie kawałeczkami e, i ubijać. I tu już, jak widzicie, po małych kawałkach masełka masa zaczyna opadać, białka opadają, bo tak jest, że jak się dodaje tłuszcz do białek, to białka opadają, także bijemy dalej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest taki moment w ubijaniu tej masy, że wygląda totalnie jak zwarzona. Masło jest osobno i jest woda. W tej chwili zaczyna mi się znowu łączyć. Nie przerywajcie miksować, tylko miksujcie. Po kilku minutach zaczyna się łączyć.
Powiem tak, krem jest bardzo tłusty. Mamy tutaj nutelkę. Myślę, że nutelka doda tego fajnego smaku orzechowego. Absolutnie nie jest to dietetyczny krem. <laughs> Tort cały. Bardzo tłusty. I co? Mieszamy, nie? Wyszła super fajna, super słodka, super pyszna. E, przykładam ją do mniejszej e, miseczki, bo nie mam tyle miejsca w lodówce, żeby takie michy wkładać. No i co? I przekładam i wstawiam do lodówki na te e, piętnaście minut. Może będzie to trochę więcej niż piętnaście minut, e, bo w tym czasie będę robić obiad. Myślę, że jest pyszny. Mm, mega pyszny. Bardzo słodki i bardzo tłusty. I bardzo niedietetyczny, ale bardzo pyszny. See ya. Teraz zajmiemy się przekładaniem e, naleśników.